Dzisiaj Janek przedstawił nam projekt dotyczący podcastu, który został przygotowany w naprawdę ekspresowym tempie. Co prawda podcast już był gotowy, jak widzieliśmy, chyba nie robiłeś go dzisiaj na ostatni moment, ale sama prezentacja była przygotowana na ostatni moment i była świetna. Była świetna dlatego, że zaciekawiła nas. Przedstawiłeś nam całą historię odnośnie tego, jaki był twój początkowy pomysł, żeby w ogóle ten projekt powstał, czyli dlatego, dlaczego chciałeś zrobić taki podcast. I to było bardzo fajne. Bardzo fajne, dlatego że właśnie nas zaciekawiło. Też mowa była bardzo płynna, utrzymywałeś kontakt wzrokowy z publicznością, też pozwoliło nam się zaciekawić i wprowadzić nas do projektu. Jeżeli chodzi o sam projekt, to dla takiego świeżaka jak ja, dla nowego Toastmastera jak ja, było to bardzo ciekawe, dlatego że pozwoliło mi poznać osoby, które spotykam tutaj co czwartek i dowiedzieć się czegoś więcej o tych osobach. Taka uwaga z mojej strony to, że we wszystkich tych prezentacjach, jak jesteśmy na Zoomie, to najtrudniejszym momentem jest ten, kiedy po prostu nie mówimy, kiedy my jesteśmy cicho i siedzimy i wtedy trudno jest zrozumieć, co ze sobą zrobić. I tutaj też zarejestrowałam takie dwa momenty podczas dwóch mów, kiedy jak ty nie mówiłeś, to brałeś kubek i ten kubek był taki wielki, że po prostu zasłaniał cały obraz, nie było ciebie widać. Raz to był kubek, raz to była szklanka. Jeżeli chodzi o projekt, no to to jest jedyna uwaga. Bardzo mi się podobał. Na pewno, jeżeli jest taka możliwość, żeby go cały wysłuchać, to na pewno to zrobię, bo jest bardzo ciekawy. Dzięki.